Dobra, zobaczmy. 58 sekund. A to ja to właśnie widziałem.
Dawaj, dawaj.
To wiesz, usunął film, który ten?
Dobra, dawaj go.
Kobluję się, kobluję się.
Kobluje się, no.
Kop, kop.
Ale...
Ja pierdzielę, dobra, ja przeskakuję tędy.
Kwadrat.
A że on znowu lata? No nie wierzę.
Dawaj napierak, dawaj.
Czemu znowu sit z dżunglą? Dobra, buduje się.
Dobra, jestem tutaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Mąka L.
Ja się speedbridge'uję jak coś. Żebym ja się do lawy nie wywalił.
Gdzie on jest? O, tam jest.
Dobra. Zrobił klocka, zrobił klocka.
Przeskoczył.
Dobra, lećcie, lećcie. Dawaj, dawaj.
Pog!
Co? On umie Godbridge'a?
Co?
Aha!
Kiedy on się tego nauczył?
Pam, parem, pam, pam.
Co jest?
Dobra.
Skoczył do lawy, wskoczył do lawy.
Busz, gdzie ty jesteś?
Buduje się na ukos.
Damn!
Jestem za tobą.
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra, na ukos muszę.
Buduj, buduj napierak.
Pog?
Dobra, chodź tu.
Parem.
No, dobra, lećcie, lećcie.
Tak, gdzie jest busz?
Nie. Busz, gdzie ty jesteś?
Ja was skracam.
Busz!
<laughs> Bo sytuacja jest taka, że chyba mega popularne są te shorts na YouTubie teraz, no nie? Czy takie filmy minutowe.